Witam wszystkich fanów piłki ręcznej na kanale Time Out. Dzisiaj przeanalizuję sytuację kadrową brązowego medalisty Superligi w sezonie dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście, czyli rewelacji tamtych rozgrywek, zespołu prowadzonego przez wybranego wówczas na trenera roku Rafała Kuptela, który, śmiało można powiedzieć, podbił wtedy Superligę i otworzył Opolu bramy do Europy. W Pucharze E H F-u, który był wtedy odpowiednikiem obecnej Ligi Europejskiej, Opole dzielnie rywalizowało z takimi firmami jak Benfica Lizbona, jak Melsungen czy Silkeborg Bjerringbro. Przypomnijmy sobie najlepsze akcje gangu Kuptela z tamtych czasów i zawodników, którzy wtedy reprezentowali Opole na arenie międzynarodowej.
Weszli w mecz napakowani jak kabanosy zawodnicy Gwardii Opole i trafia!
Wow!
Podanie na czystą pozycję, ale Malcher, João Pais jest spięty jak agrafka.
Brawo!
Teraz Lemaniak!
Mamy!
Michał Lemaniak, jak on się cieszy, brawo! Brawo, ależ twardo, mocno zaczyna Gwardia Opole, czym zmusza trenera Rezendę do tego, aby wziął czas. cztery do jednego z Benficą Lizbona. I zauważyłem w Portugalii, czy w meczu z Silkeborgiem, że jeszcze tak jakby Maciej Fabianowicz bał się rzucać, ale może zaprzeczy temu, zaprzeczył i trafił Maciej Fabianowicz. Tego brakowało w Portugalii. Zda, zdarzy się strata, to, to jest bramka, tak rzuty wyrównany jest Jędrek Zieniewicz, Jędrzej, brawo, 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 potrzebna była ta Malcher.
Adam Bramka.
Widzimy tę dynamiczną piłkę ręczną w wykonaniu Benfiki, broń Adam!
Uuu, brawo!
Adam obronił! Uf, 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 ależ mi ciśnienie zeszło teraz.
No ale zobaczmy.
Przemysław Zadura.
Łód piłki. To jest właśnie to, widać bardzo przebojowo Przemysław Zadura. Doskonały rzut.
No ale teraz mamy szczęście!
Uuu, <laughs> jest.
Mamy szczęście! Uf, uf, uf!
Leci ta piłka nie tak jak jeszcze pamiętamy za dobrych czasów Przemka Zadury. No i kolejna strata.
Zarzycki podaje na prawe skrzydło do Mauera. Mauer wyczekał i pokonał Espinię. No właśnie, może do tych skrzydłowych pogrywać, rozgrywać, dzielić te piłki za rozegranie. Młodzi zawodnicy perspektywiczni. No i tak chyba trzeba określać Gwardię Opole.
Wow, no właśnie, no właśnie.
Wiktor Kawka rzuca, trafia.
Jabra wchodzi.
Fabianowicz kolejny raz próbuje, rzuca i trafia. No właśnie, powinniśmy mimo wszystko szukać pozytywów.
Dobrze, to ważne. W polu.
Zieniewicz, Zieniewicz do Działakiewicza, Działakiewicz wysoko i trafia. Szymon Działakiewicz, dlaczego tak późno? Teraz przechwyt Biegnie na bramkę Gwardii Opole Kiko Pereira, ale broni Mateusz Zembrzycki. Takie małe y, akcje cieszą ogromnie.
Pozycji rzutowej próbował Maciek Zarzycki, dość niespodziewanie
No ale Szymon Działakiewicz kapitalnie rozpoczyna to spotkanie. Gwardia Opole prowadzi jeden do zera.
granicę właśnie do
Do Danii, do e, Silkeborga. Teraz poprzeczka ratuje Gwardię Opole, ale Adam Malcher! Sebastian Skube powstrzymany. No właśnie, to ten człowiek, który grał także na Mistrzostwach Europy, ale o tym za chwilę, bo Maciej Zarzycki i druga dwuminutowa kara.
tego elementu i yy, nasi skrzydłowi nie otrzymują praktycznie w ogóle podań.
Teraz podanie do Jana Klimkowa!
Wow, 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 wow.
Ależ bramkę rzucił Janek Klimków! Tam tylko trzydzieści osiem bramek, teraz próba Mokrzkiego, poprawia Klimków, no Jan Klimków to jest ten człowiek, na którego naprawdę mogą liczyć dziś gwardziści. Procent to tak w temacie Johana Hansena, który rzucił przed, przed chwilą dwudziestą piątą bramkę. Teraz Mati Jankowski, no ten doświadczony za siebie. O tym jeszcze będzie czas porozmawiać. Teraz kapitalna wrzutka, ale jest Adam Malcher, który broni, przerzuca całe boisko, trafia!
Jest! Brawo!
Adam Malcher, dwadzieścia jeden dwadzieścia sześć.
Przerzut na prawą stronę.
Teraz kapitalnie e, Gwardia Opole rzuca z daleka, Mateusz Jankowski trafia, no i właśnie Mauer kontra e, Larsen, e, pomylił się, ale poprawia, Patryk Mauer trafia dwadzieścia cztery do dwudziestu.
No ale to już każdy ma prawo do subiektywnego zdania.
Jest Malcher!
Brawo!
Adam Malcher, Adam Jogi Malcher, ten człowiek wie, co robi. Markusen podaje do Nielsena. Malcher!
Nic nie było.
Malcher broni teraz Fabianowicz, nie bój się Maciek, biegnij, rzucaj, Maciek zgubił piłkę. Może uda się ten dystans zniwelować do tylko trzech bramek.
E,
Dzieniewicz rzuca, trafia, bramka i jeszcze dwie minuty wykluczenia powinny być dla Sebastiana Skubę. Tak jest, dwadzieścia sześć do dwudziestu dziewięciu. Działakiewicz do Zarzyckiego, Zarzycki do Mokrzkiego, Mokrzki! Mokrzki trafia, czy też nie?
trafił? Tak.
Lata dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dwadzieścia były absolutnie najbardziej udanymi w historii klubowej piłki ręcznej w Opolu. Gwardia dokonała w nich kilku historycznych rzeczy z pokonaniem Kielc włącznie, a trener Kuptel stał się chyba jedynym trenerem w Superlidze, który pokonał wszystkie zespoły występujące w tej najwyższej klasie rozgrywkowej w Polsce, z Kielcami i Płockiem włącznie.
Wisły Michał Daszek, Łangowski, Mokrzki, musi to nadzieję, że Malcher odbije piłkę, a tymczasem Chcemy Opolanie, Mateusz Jankowski! Duarte wyprowadzony na pozycję. Gra pasywna. Wow. Przemka Krajewskiego, czy to się uda? To się...
Sygnalizacja gry pasywnej i znowu bomba z drugiej.
Łangowski, wrzutka, Patryk Mauer! Łangowski, Łangowski gol!
Bierze sobie na plecy obrońców co chwilę.
Blażjans na linii siedmiu metrów. No. Ponownie Łangowski. No i to teraz proszę, Filip Iwicz też świetnie do Jankowskiego. Łangowski. Łangowski. Cindric do Fernandeza. Fernandez znów lepszy Malcher. Łangowski. Ależ znalazł Jankowskiego. Mają ją zawodnicy Gwardii. Jest Siwak! Jest szansa Siwak! Bramka! Koniec!
I właśnie do tej dumnej historii z lat dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dwadzieścia włodarze klubu z Opola chcą nawiązać w nadchodzącym sezonie. Jak sami uważają, zbudowali na sezon dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy zdecydowanie silniejszy zespół i uważają, że stać ten zespół będzie na bardzo wiele. Jest to dosyć śmiała teza, ale życzę temu zespołowi jak najlepiej. Poprzedni sezon Opole zakończyło na dziewiątym miejscu, które z pewnością było wielkim rozczarowaniem i kibiców, i pewnie samych zawodników, i trenera. Ale trzeba pamiętać, że w końcówce sezonu plaga kontuzji dopadła w bardzo krótkim czasie kilku czołowych graczy Opola i zespół trenera Kuptela praktycznie został pozbawiony całkowicie siły rażenia z drugiej linii. I gdyby nie ten nieszczęśliwy zbieg okoliczności, Opole miało matematyczne szanse na czwarte, piąte miejsce w tabeli, które pewnie by satysfakcjonowało wszystkich, no ale skończyło się jak się skończyło. I teraz w Opolu są nowe nadzieje i postawione nowe cele. Wiara w końcowy sukces jest oczywiście niezbędna, ale trzeba pamiętać, że ten końcowy sukces zapełniają tylko gracze zdrowi. Bo jak mi kiedyś powiedział nasz zasłużony trener Bogdan Kowalczyk, dla trenera piłki ręcznej nie ma podziału na graczy sławnych i nieznanych, młodych i starych, czy, czy dobrych i, i słabych. Jest tylko jeden podział na graczy zdrowych i kontuzjowanych. I w tym końcowym rozrachunku liczy się tylko liczba graczy zdrowych, na których trener będzie mógł liczyć, mógł liczyć, których będzie miał do dyspozycji w walce o ten końcowy sukces.
Po sezonie dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa swoją przygodę w Opolu zakończyli jej kluczowi do tej pory gracze, bo e, do Górnika Zabrze odszedł Patryk Mauer, do Francji, do zespołu Nancy e, odszedł Maciek Zarzycki, do Dunkierki francuskiej Janek Klinków. E, nie zobaczymy już w tym sezonie w barwach Opola ani Przemka Zadury, ani Pawła Kobalskiego, ani Maćka Fabianowicza, czy, czy Miłosza Bęczka i Filipa Stefaniego. W ich miejsce zostali sprowadzeni nowi gracze. Zobaczmy zatem, którzy nowi zawodnicy mają skompensować te znaczące ubytki kadrowe i będą mieli za zadanie nawiązać do tych najlepszych kart z historii Opola. Bardzo ciekawie będzie wyglądało w Opolu prawe rozegranie, bo na tej pozycji będą rywalizować ze sobą dwaj gracze leworęczni. Będą to trzydziestoletni reprezentant Ukrainy Roman Czyczykało, pozyskany z Lubina, z wielką nadzieją polskiej piłki ręcznej, dziewiętnastoletnim absolwentem płockiego S M S u Andrzejem Widomskim. Czyczykało jest bramkostrzelnym, kompletnym graczem, który dosyć dużo widzi na boisku i nie boi się gry na kontakcie ani w ataku, ani w obronie. W porównaniu do poprzedniego sezonu myślę, że jest to znaczące podwyższenie jakości na tej pozycji. Młodego Widomskiego z racji jego wieku trzeba nadal traktować jako gracza, którego forma z pewnością będzie miała przebieg sinusoidalny. Będzie miał, jestem przekonany, zarówno mecze, którymi będzie zachwycał, jak i mecze frustrujące nie tylko trenerów, ale jego samego. No, taka jest cecha młodości. Czyczykało i Widomski to dobra kombinacja, pozwalająca trenerowi Kuptelowi reagować doświadczeniem w momencie, kiedy na parkiecie pojawią się błędy młodości. Myślę, że to jest komfort, którego w minionym sezonie bardzo brakowało trenerowi Kuptelowi na prawym rozegraniu.
You'll see the difference now. If we change it, you know how. Nothing ever stays the same. Once you let it, let it change. It's like a family tree. Part of you and a part of me. And if we should separate, go your own way, I won't wait.
Bring the funk back.
Nie mniej ciekawie zapowiada się także na lewym rozegraniu, gdzie zastosowano dokładnie ten sam szablon, co na prawej połówce. Tam trzydziestojednoletni, rutynowany, dojrzały gracz Superligi Łangowski będzie rywalizował z dwudziestoletnim, utalentowanym Szwedem Noe Zubacem. Kiedy po kontuzji powróci wielki pechowiec, dwudziestopięcioletni Wiktor Kawka, a mam nadzieję, że, że wróci szybko i życzę mu no, szybkiego powrotu do zdrowia, to myślę, że rywalizacja na tej pozycji może być tym czynnikiem w Opolu, który popchnie Opole znacząco do przodu. Bo trzy armaty, e, trzech zawodników, którzy potrafią zagrozić rzutem z, dys- z dystansu, którzy potrafią e, zagrać na zwodzie, którzy potrafią obsłużyć koło, to byłby komfort, o jakim marzy wielu trenerów Superligi. Ten komfort w nadchodzącym sezonie Rafał Kuptel może mieć zapewniony. Zubac został wypożyczony z, do Opola z Kielc. Jest Chorwatem ze szwedzkim obywatelstwem i wygrał, wybrał grę dla reprezentacji Szwecji. W pierwszych sparingach pokazał, że jego powołania do reprezentacji w Szwecji nie były na wyrost. Posiada umiejętności do gry w międzynarodowym poziomie i jeśli tylko będzie zdrowy, to myślę, że będzie to bardzo duże wzmocnienie siły ataku trenera Kuptela. Martwi trochę to, że już na samym początku ten młody zawodnik, na samym początku przygotowań, ten młody zawodnik uległ kontuzji i to spowoduje, że pewnie ten jego czas adaptacji do zespołu może się nieco wydłużyć. Antoni Łangowski grał w Opolu w latach dwa tysiące piętnasty dwa tysiące dziewiętnasty i był wtedy tym bramkostrzelnym liderem, który miał ogromny wkład w zdobycie brązowego medalu w sezonie dwa tysiące osiemnasty dwa tysiące dziewiętnasty. Łangowski odchodził do Puław w blasku gwiazdy Superligi, jednak w Puławach ta gwiazda już nie świeciła tak jasno jak, jak w Opolu. Antek Łangowski to gracz, który w mojej ocenie uwalnia cały swój potencjał tylko wtedy, kiedy spoczywa na nim ten ciężar odpowiedzialności lidera. Lidera, który ma prawo do popełniania błędów i jakby jest zwolniony z, z, przez trenera z myślenia tego typu, co będzie jak nie trafię, co będzie jak mnie bramkarz złapie. To jest zawodnik, który, który tą pełnię swojego przewodzenia grupie uwalnia wtedy, kiedy ma ten ogromny poziom zaufania ze strony trenera. W Puławach ze zrozumiałych względów nie miał szans na pełnienie takiej roli w zespole, natomiast w Opolu już jak najbardziej tak. I wcale bym się nie zdziwił, gdyby już na jesieni nastąpiło to cudowne odrodzenie formy Łangowskiego w całkowicie nowej roli, jaką z pewnością będzie pełnił w Opolu.
Ubytek na prawym skrzydle po Mauerze ma wypełnić dwudziestodwuletni, bardzo szybki i nieźle wyszkolony technicznie e, prawoskrzydłowy Mateusz Wojdan, który został pozyskany z Tarnowa. A ten młody wiekiem skrzydłowy jest już lekko, powiedzmy, doświadczonym graczem w Superlidze, ponieważ zadebiutował trzy lata temu. I przez te ostatnie trzy lata rzucił ponad sto trzydzieści bramek, co dla jednych jest dobrym rezultatem, dla mnie takim średnim, bo jeśli dla skrzydłowego średnia wychodzi około dwóch bramek na mecz, to, to nie jest to jakaś, jakiś, jakiś wielki wyczyn. I właśnie skuteczność to jest ten element, nad, nad którym musi popracować i nad którym musi zapanować Wojdan. Bo mm, on potrafi dochodzić do sytuacji rzutowych, ma łatwość do, do dochodzenia do takich sytuacji i nie ma bojaźni przed kontaktem z obrońcą czy rzutem z ostrego kąta. Natomiast obserwując grę tego zawodnika w barwach Tarnowa, Nie dało się nie zauważyć, że czasami swoje wybory rzutowe albo podejmował na zbyt dużym, niczym nieuzasadnionym ryzyku, albo rzucał ze zbyt dużą nonszalancją, żeby nie powiedzieć, rzucał bez należytego szacunku dla klasy bramkarza. Ten gracz ma bogate menu rzutowe, tylko czasami wygląda tak, jakby, nie wiem, na śniadanie serwował schabowego, a na obiad owsiankę. Bo każda sytuacja rzutowa ze skrzydła wymaga doboru optymalnego rodzaju rzutu i nad tymi wyborami Wojdan musi jeszcze dużo popracować, żeby zrozumieć prostą piłkarską prawdę, że właściwy, skuteczny rzut ze skrzydła waży dla zespołu zdecydowanie więcej niż efektowne pudło pod publiczkę. Nowymi zawodnikami opolskiego klubu będą absolwenci S M S-ów Marek Hryniewicz i Paweł Stępień. To perspektywiczni gracze z całkiem niezłymi warunkami fizycznymi, bo Hryniewicz mierzy około stu dziewięćdziesięciu centymetrów i zebrał już regularne szlify w rozgrywkach pierwszej ligi w barwach S M S-u Płock, a opolskim kibicom dał już się poznać przez pryzmat swoich występów w ramach Mistrzostw Polski Juniorów. Stępień to dwumetrowy obrotowy, który no, ma nie lada wyzwanie, bo ma zastąpić na kole Bobasa Jana Klimkowa. I ten zawodnik również nieźle prezentował się w niższych ligach, jak i w rozgrywkach młodzieżowych. W mojej ocenie posiada cechy, na które trener Kuptel będzie stawiał w tej nowej, nowej wersji swojego gangu. No ale młodzież równa się wahania formy.
Dzisiaj gra się super, jutro jest wielka plama, dlatego cierpliwość w przypadku tych, tych młodych graczy to będzie najbardziej wskazana cecha, mm, którą będą musieli wykazać się mm, zarówno włodarze klubu z Opolu, jak i, jak i trener Kuptel. Czego zatem spodziewać się po Gwardii Opole w sezonie dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy? Opole interesuje powrót do przeszłości, powrót do gry w europejskich pucharach. I mm, Gwardia przyzwyczaiła swoich kibiców w poprzednich latach do gry na zdecydowanie wyższym poziomie i jestem przekonany, że trener Kuptel będzie chciał z pewnością pokazać w tym najbliższym sezonie, że kryzys mają za sobą i Gwardia wraca na te, na te tory z przeszłości. Spora część kadry w Opolu została wymieniona i ten nowy gang Kuptela to taki koktajl jednak z przeważającą dawką młodości i tą niezbędną dawką, dawką doświadczenia. Czy te transfery wystarczą, żeby pokrzyżować szyki tej bezpośredniej konkurencji, czyli takim klubom jak, jak Górnik Zabrze, jak Kwidzyn, Puławy yy, czy Kalisz? To jest równanie z wieloma niewiadomymi, które wiążą się głównie z postawą młodych graczy i ich dyspozycją fizyczną. Na zdecydowanie wyższym poziomie z pewnością będzie musiał zagrać Kuba Ałaj w bramce. Z miejsca ciężar tej gry na poziomie superligowym będzie musiał udźwignąć na skrzydle Hryniewicz, a tacy gracze jak na rozegraniu, jak Zubacz, Łangowski czy Czczykało, muszą być po prostu przez cały sezon zdrowi, bo jestem przekonany, że jedna czy dwie kontuzje na rozegraniach w tym samym czasie mogą spowodować, mogą skomplikować bardzo te plany Opola i, i spowodować to samo, co, co wydarzyło się w poprzednim sezonie, ponieważ no, młodzież nie będzie w stanie udźwignąć sama tego ciężaru. Także tutaj to zdrowie tych najbardziej doświadczonych graczy to jest klucz do, do zrealizowania tych ambitnych planów, jakie, jakie stawia sobie Opole na przyszły, przyszły sezon. Walka o te miejsca trzy siedem w tym, w tym nadchodzącym sezonie będzie bardzo zacięta i naprawdę wiele, wiele niuansów i takich nieprze, nieprzewidywalnych e, rzeczy, które będą e, występowały, jeśli chodzi o konfigurację kadry meczowej, będzie miało w końcowym rozrachunku niebagatelne znaczenie. Jak wszyscy wiemy, w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku będą organizowane Mistrzostwa Świata w Polsce i Jestem przekonany, że dla kilku zawodników z Opola to będzie dodatkowy czynnik motywujący, żeby znaleźć się w kadrze na tą imprezę, bo następna taka okazja nieprędko może się wydarzyć, żeby zagrać z orzełkiem na piersi we własnym kraju przed, przed własną publicznością. Na tym zakończę dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się.